Aktywny weekend mają za sobą mieszkańcy Mierzejewa. Winowajcami całego pozytywnego zamieszania wśród lokalnej społeczności są już tradycyjnie członkowie Stowarzyszenia Aktywne Mierzejewo.
Proszę zobaczyć, ile atrakcja goni atrakcję, więc rodzice odpowiednio przygotowani, żeby dzieci po jednej atrakcji mogły się przebrać na drugą atrakcję, na trzecią, dmuchańce, więc po, w, w poprzednich latach było też takie, tak dużo atrakcji, że już teraz rodzice przygotowani wiedzą, co mają zabrać, jak żeby pociechy były całe i zdrowe, że tak powiem.
Jako pierwsi zaktywizowani zostali najmłodsi. Ich wysiłki na torze przeszkód nagrodzone zostały chwilą ochłody ufundowaną przez strażaków z O S P Krzemieniewo. Ożywienie wśród wszystkich gości festynu połączonego z wiejskimi dożynkami nastąpiło podczas losowania nagród w loterii fantowej. Nowych właścicieli znalazły między innymi basen ogrodowy, leżak oraz opiekacz.
Mamy atrakcje dla dzieciaków, dla dorosłych, dla średnich nastolatków, bo będzie też fotobudka, która jest uwielbiana przez nastolatków. Mamy świetne nagrody dla dzieciaków i dla dorosłych. Losy rozeszły się po prostu w pół godziny. E, cztery dmuchańce, straż pożarna, mini tor runmageddon, który same zrobiłyśmy w tym roku. Myślę, że naprawdę jest tak dużo atrakcji, że jak na taką małą wieś jak Mierzejewo, e, jest to coś niesamowitego.
Naszym skromnym zdaniem aktywny dla dorosłych uczestników festynu był również poniedziałek. To przecież ich zadaniem było doprowadzenie do ładu ubrań, które nosili uczestnicy mini Runmageddonu.